Witajcie w naszym kolejnym spotkaniu ze źródłami. Zegar tyka, do końca roku zostało nam, no, mniej więcej 100 dni.
Rzeczywiście, czas leci.
I nasze dzisiejsze materiały, fragmenty interesującej publikacji AI od zera do lidera w 100 dni, właśnie podsuwają taki pomysł, żeby ten czas potraktować jako sprint.
Jaki dokładnie?
Sprint do zdobycia nowych, praktycznych umiejętności, właśnie w dziedzinie sztucznej inteligencji.
A, rozumiem, ciekawe podejście. I faktycznie źródła, które mamy przed sobą, to zdaje się newsletter albo jakaś seria artykułów o AI.
Tak.
Ich ambicją jest nie tylko pomóc zrozumieć tę technologię, ale, no wiesz, przede wszystkim pokazać, jak ją realnie wykorzystać.
W codziennym życiu, w pracy.
Dokładnie.
Zatem nasza misja na dziś jest, wydaje mi się, jasna. Wyłuskamy z tych materiałów te najbardziej wartościowe wskazówki. Jak podejść do nauki AI w tych ostatnich miesiącach roku, żeby to miało sens? No i przyjrzymy się też konkretnym, czasem zaskakującym przykładom zastosowań AI, które tam przywołano.
Brzmi dobrze, no to zaczynajmy.
To może od tej koncepcji 100 dni.
No właśnie, ta koncepcja 100 dni to jest jakby punkt wyjścia. Intencja jest bardzo pragmatyczna, wydaje mi się.
Czyli?
Nie chodzi o to, by w nieco ponad 3 miesiące stać się, nie wiem, globalnym ekspertem AI. To niemożliwe, prawda?
Raczej nie.
Chodzi o zbudowanie solidnych podstaw, może opanowanie konkretnego narzędzia, jakiegoś procesu i co może nawet ważniejsze, wyrobienie sobie nawyku.
Nawyku regularnego korzystania z AI.
Tak jest.
Materiał słusznie zauważa, że 100 dni to faktycznie wystarczająco dużo czasu, żeby opanować podstawy, może jedno narzędzie. Stworzyć kilka pierwszych mini-projektów, czy zbudować taki osobisty kokpit narzędzi AI, które nas wspierają w codziennych zadaniach.
Kluczowy jest tu nacisk na praktykę, prawda? Codzienny kontakt, eksperymentowanie.
A nie sucha teoria.
Dokładnie. I co ciekawe, autorzy od razu ostrzegają przed dwoma takimi powszechnymi pułapkami.
Jakimi?
Pierwsza to próba nauczenia się wszystkiego naraz. Wiesz, łapanie się za generowanie obrazów, potem tekstu, potem analiza danych, kodowanie, wideo.
A, czyli taki typowy błąd początkujący.
Tak, to prowadzi do rozproszenia energii, no i poczucia przytłoczenia. Zamiast realnych umiejętności. Taki klasyczny błąd rozcieńczania wysiłku.
A druga pułapka?
A druga to, jak piszą, po prostu ignorancja. Traktowanie AI jako chwilowej mody, ciekawostki technologicznej.
Zamiast dostrzeżenia w niej fundamentalnej zmiany.
Dokładnie. Zmiany, która już wpływa na wiele dziedzin. To trochę jakby, nie wiem, na początku XX wieku ignorować pojawienie się elektryczności.
No tak, dobre porównanie.
I żeby tych błędów uniknąć, źródła proponują bardzo konkretne, niemal takie behawioralne podejście.
Czyli co robić?
Pierwszy krok. Przejrzeć swój kalendarz i znaleźć codzienne, nawet krótkie okienka czasowe. 20, może 30 minut.
Tylko tyle?
Twierdzą, że to w zupełności wystarczy na taką skoncentrowaną minisesję z AI.
Ale czy źródła podają jakieś przykłady, jak konkretnie wykorzystać tak krótki czas? Żeby to nie było tylko takie powierzchowne klikanie. Po 20 minut to naprawdę, no, niewiele.
Dobre pytanie. Chociaż nie ma tam gotowych scenariuszy, co robić w 20 minut, to nacisk kładziony jest na konkretny cel każdej sesji.
Aha.
Zamiast ogólnego pobawię się AI, celem może być: znajdę prompt do streszczenia długiego artykułu, albo wygeneruję trzy propozycje tytułu maila marketingowego, czy przetestuję, jak AI radzi sobie z tłumaczeniem terminologii branżowej.
Czyli mikrozadania. Krótkie sesje wymuszają skupienie na nich.
Tak. I kolejnym krokiem jest właśnie ten bilans nawyków.
Czyli propozycja, by część czasu, który i tak nam ucieka, na przykład na bezmyślne scrollowanie mediów społecznościowych, świadomie przekierować na praktykę z AI. Podany przykład jest wymowny. 10 minut dziennie przez 100 dni to ponad 16 godzin ćwiczeń do końca roku.
No to już jest konkretny czas.
Dokładnie.
A jeśli uda się wygospodarować te sugerowane 30 minut dziennie, to do Sylwestra uzbiera się około 50 godzin praktyki.
50 godzin.
To odpowiednik całkiem solidnego kursu online, ale z ogromną przewagą.
Jaką?
Uczymy się, rozwiązując własne, realne problemy, a nie wykonując abstrakcyjne zadania z podręcznika.
I tu dochodzimy do kolejnego kluczowego punktu, tak mi się wydaje. Wybór konkretnego obszaru zastosowań.
Tak, to bardzo ważne.
Czegoś, co jest dla nas naprawdę istotne w pracy czy może w życiu osobistym. Przykłady ze źródła. Jeśli ktoś pracuje w biznesie, to może być automatyzacja raportów, analiza feedbacku klientów.
Albo dla twórcy treści generowanie pomysłów, szkiców, może nawet grafik. Dla studenta tworzenie fiszek, streszczanie materiałów.
Pomoc w pisaniu prac. Chodzi o to, żeby AI od początku było narzędziem do czegoś konkretnego.
Właśnie, ten nacisk na natychmiastowe zastosowanie jest bardzo silny. To ma budować motywację, bo od razu widzimy wartość, prawda? W materiałach pojawia się też mocno taka zasada teraz albo nigdy. Sugestia jest taka, że jeśli nie zaczniemy wykorzystywać tych ostatnich 100 dni roku, to prawdopodobnie odłożymy to na święte nigdy.
Albo obudzimy się za rok, gdy inni będą już daleko z przodu.
Dokładnie.
I co ważne, pojawia się też rada, by dokumentować swoje postępy.
Tak, w dzienniku AI.
Nawet w bardzo prostej formie. Wystarczy jedno zdanie dziennie. W źródłach podano przykłady. Dziś AI pomogło mi napisać konspekt prezentacji w 15 minut, normalnie zajęłoby mi to godzinę.
Albo przygotowałem raport dla szefa z Claude, wykorzystując jakiś prompt, czyli konkretne polecenie tekstowe dla modelu AI. I zapisujemy nie tylko sukcesy.
Słuszna uwaga. Źródła podkreślają, że warto notować nawet porażki czy ślepe zaułki.
Na przykład testowałam dziś narzędzie X do generowania muzyki AI, ale stwierdziłam, że nie przyda mi się w pracy. Odpuszczam.
To uczy selekcję narzędzi.
Tak, i buduje coś, co można nazwać taką asertywnością wobec AI. Umiejętność odróżniania technologii realnie przydatnej od tej, która jest tylko efektowna lub modna.
Korzyści z takiego systematycznego podejścia mają być widoczne już na przełomie roku. Jak czytamy, podczas gdy inni 1 stycznia będą dopiero formułować postanowienia noworoczne typu nauczę się AI. Osoba stosująca te zasady będzie miała już na koncie jakieś portfolio małych projektów, zestaw działających promptów dostosowanych do swoich potrzeb.
I co najważniejsze, praktyczne doświadczenie.
Dokładnie.
Co więcej, materiał sugeruje nawet bardzo konkretny pierwszy krok do wykonania tuż po lekturze.
Jaki?
Otworzyć kalendarz, założyć ten dziennik AI, choćby w notatniku, i zrobić pierwszy wpis. A tym wpisem może być poproszenie samej sztucznej inteligencji o pomoc.
O pomoc w zaplanowaniu tych 100 dni nauki, podając jej swoją branżę, cele, obszar zainteresowań.
Właśnie tak.
To bardzo ciekawe podejście. Użyć AI, żeby zaplanować nauki AI. Metoda learning by doing w najczystszej postaci.
No tak.
Ale co istotne, materiały nie zostawiają czytelnika samego z tym wyzwaniem. Wskazują też na konkretne zasoby.
Tak, jest tam całkiem pokaźna lista darmowych kursów. Wymienione jest na przykład Olimpijskie Koło Informatyczne z programem o programowaniu i AI. Zajęcia są dostępne na YouTubie.
Ciekawe.
Jest kurs AI Fluency od Anthropic, podobno dobry dla osób na stanowiskach menedżerskich. Są też propozycje od technologicznych gigantów.
Rzeczywiście lista jest długa. Microsoft ma kursy dotyczące tworzenia AI, Google oferuje szkolenia dla liderów w zakresie Gen AI, podstawy promptingu.
I kursy branżowe w ramach Grow with Google.
Tak. Amazon proponuje 8-godzinny kurs Foundations of Prompt Engineering. Nawet OpenAI ma krótkie lekcje AI for Business o zastosowaniu ChatGPT w biznesie.
Jest też wspomniana baza tutoriali do automatyzacji z narzędziem NON.
Sporo tego.
Ta różnorodność pokazuje, że niezależnie od tego, czy ktoś szuka ogólnego zrozumienia AI w kontekście biznesowym, czy chce zdobyć konkretne umiejętności techniczne, jak właśnie prompt engineering.
To jest w czym wybierać.
Dokładnie. Co równie ważne, materiały podkreślają aspekt społecznościowy. Odsyłają do społeczności na Discordzie, gdzie można wymieniać się doświadczeniami.
Wymieniono nawet dwie konkretne osoby z polskiego środowiska AI. Macieja Michalewskiego, który prowadzi szkolenia i dużo eksperymentuje, zwłaszcza w programowaniem wspomaganym przez AI. Oraz Adriana Michalskiego, inżyniera AI piszącego o koncepcji vibe codingu.
To ważne przypomnienie, że nauka nie musi być samotną podróżą. Wsparcie społeczności, możliwość zadawania pytań to może być bezcenne.
No tak.
I tak płynnie przechodzimy od teorii i planowania nauki do praktyki. Źródła zawierają bardzo ciekawą sekcję AI na wynos.
A, tak? To zbiór krótkich, konkretnych przykładów działania AI w najróżniejszych dziedzinach.
Dokładnie.
To jest fascynujący przegląd, który naprawdę pokazuje wszechstronność tej technologii. Zaczyna się od czegoś z pogranicza sztuki i rozrywki.
Czego?
Informacja, że sztuczna inteligencja reżyseruje pierwszy pełnometrażowy film. Jestem bardzo ciekaw efektu końcowego.
To rzeczywiście interesujące. A z drugiej strony spektrum mamy naukę i medycynę. Jeden z przykładów to narzędzie AI opracowane na Harvardzie.
Tak, czytałem o tym.
Chorobowy w komórkach. Niesamowite, prawda?
Zdecydowanie.
Inny przykład dotyczy transformacji histopatologii, czyli badania tkanek pod mikroskopem dzięki AI. Te przykłady pokazują, jak AI zaczyna odgrywać rolę potężnego narzędzia,
Wspomagającego badania naukowe i diagnostykę.
Tak, przyspieszając procesy i potencjalnie zwiększając precyzję.
Mamy też przykłady z obszaru biznesu i administracji. Jeden z artykułów wspomina o startupie założonym przez byłą wiceminister, którego bot oparty na AI ma pomagać firmom wygrywać przetargi publiczne.
A tak, pamiętam. Ciekawe zastosowanie. Inny materiał analizuje stan wdrożeń AI w polskich samorządach. To pokazuje, że AI staje się narzędziem walki konkurencyjnej.
I modernizacji sektora publicznego.
Tak, jest też przykład z zupełnie innej dziedziny. Ten rekordowy strzał snajpera z Ukrainy.
Z dystansu 4 kilometrów.
Według źródła w precyzyjnym trafieniu pomogła sztuczna inteligencja, najprawdopodobniej wykonując skomplikowane obliczenia balistyczne w czasie rzeczywistym.
To przykład na bardzo specjalistyczne, wręcz ekstremalne zastosowanie AI do wspomagania ludzkich umiejętności.
Niesamowite.
Materiały dotykają też gorącego tematu wpływu AI na rynek pracy.
No właśnie. Jeden z tytułów sugeruje tę dwoistą naturę technologii. Może zabrać pracę, ale może też stworzyć lepsze miejsca pracy.
A inny artykuł analizuje sytuację w średnich firmach, pokazuje, że te, które inwestują w AI, nie tylko zyskują, ale też zatrudniają.
Co wydaje się przecić tej popularnej narracji o masowych zwolnieniach powodowanych przez AI.
Trochę tak. I na koniec tej sekcji ciekawy przykład dotyczący programistów. Okazuje się, że popularność platformy Stack Overflow,
Która przez lata była niemal Biblią dla koderów.
Częściej wolą zadawać pytania bezpośrednio modelom AI.
To doskonale ilustruje, jak AI zmienia nie tylko narzędzia, ale i fundamentalne procesy pracy. Sposoby zdobywania wiedzy w wysoko wyspecjalizowanych zawodach.
Rzeczywiście ten przegląd AI na wynos świetnie maluje obraz technologii, która przenika niemal każdą sferę życia. Sztuka, medycyna, nauka, biznes, administracja publiczna.
A nawet działania militarne. To już nie jest futurologia, to dynamiczna teraźniejszość.
I skoro mowa o kreatywności, materiały wspominają o jeszcze jednym, bardzo konkretnym zasobie. Nano Banana Image Gallery.
A tak, to imponująca biblioteka online.
Imponująca, bo zawiera ponad 150 tysięcy przykładów kreatywnej edycji obrazów za pomocą AI.
Ale co ważniejsze, to nie tylko galeria gotowych obrazków.
Zgadza się. Kluczowe jest to, że przy każdym przykładzie udostępniono konkretne prompty. Te polecenia tekstowe, które zostały użyte do wygenerowania obrazu.
I szczegółowe instrukcje prowadzące krok po kroku przez proces twórczy.
Tak, to jest fantastyczny, praktyczny zasób do nauki i inspiracji, zwłaszcza dla osób zainteresowanych grafiką generowaną przez AI. Pokazuje, jak uzyskać spójne i interesujące efekty.
Takie duże, dobrze udokumentowane bazy przykładów są nieocenione w procesie nauki. Pozwalają zrozumieć logikę działania narzędzi.
I mechanizmy tworzenia skutecznych promptów.
Tak. To może znacząco przyspieszyć zdobywanie umiejętności i pomóc przełamać własne bariery w kreatywnym wykorzystaniu AI.
Zdecydowanie. Zanim podsumujemy, warto jeszcze odnotować dwie krótkie wzmianki, które pojawiły się w analizowanych materiałach.
Słucham.
Pierwsza dotyczy wyników ankiety na temat dronów nad Polską, przeprowadzonej w kontekście dyskusji o wojnie informacyjnej.
A, tak. Jaki był wynik?
Większość respondentów uznała ten incydent za celową prowokację, która prawdopodobnie może się powtórzyć.
Ciekawe. A druga wzmianka?
Druga to rekomendacja lektury książki Aleksandra Mądrego zatytułowanej Tak wygląda przyszłość, której się boimy.
Sam tytuł sugeruje bardziej krytyczne, może ostrzegawcze spojrzenie na rozwój technologii.
Tak, co stanowi ciekawe uzupełnienie dla tych praktycznych porad dotyczących nauki i wykorzystania AI.
Warto pamiętać o obu stronach medalu.
To prawda, świadomość potencjalnych ryzyk i szerszego kontekstu społecznego jest ważna, nawet gdy skupiamy się na zdobywaniu praktycznych umiejętności.
I wykorzystywaniu możliwości, jakie daje AI.
Podsumowując naszą dzisiejszą analizę źródeł, główne przesłanie wydaje się, no, krystalicznie czyste. Te nadchodzące około 100 dni do końca roku to realna, praktyczna szansa, by wejść w świat AI lub pogłębić swoje zaangażowanie.
Kluczem nie jest próba ogarnięcia wszystkiego, ale świadomy wybór konkretnego obszaru, systematyczna codzienna praktyka i budowanie nawyku.
Nie. Dokładnie. Nacisk na praktyczne zastosowanie od samego początku. Metoda małych, codziennych kroków i dokumentowanie swoich postępów to wydaje się być skuteczną strategią nauki.
Strategią, która może pozwolić wejść w 2026 rok z nowym, użytecznym zestawem umiejętności.
Podczas gdy inni dopiero będą snuć plany.
Dokładnie. I myślę, że warto na koniec zostawić pewną myśl do refleksji.
Jaką?
Taką, która łączy te praktyczne porady dotyczące nauki z tą niezwykłą różnorodnością zastosowań, którą widzieliśmy w sekcji AI na wynos. Słuszna uwaga. Skoro sztuczna inteligencja tak dynamicznie wkracza w tak różne dziedziny od badań medycznych przez optymizację biznesu, tworzenie sztuki, aż po kwestie bezpieczeństwa, to nasuwa się pytanie, jak rozwinięcie nawet niewielkiej, ale konkretnej umiejętności związanej z AI teraz, w ciągu tych najbliższych 100 dni, może pomóc nam lepiej odnaleźć się w tych szybko ewoluujących realiach.
No właśnie. Tak. Jaki mały krok, podejmowany konsekwentnie każdego dnia, mógłby przynieść znaczące, może nawet nieoczekiwane korzyści do początku 2026 roku.
To chyba dobre pytanie, nad którym warto się zastanowić, szczególnie rozważając podjęcie tego studniowego wyzwania.
Myślę, że tak.